Buongiorno! Czas na szybkie włoskie espresso. Wiesz, że dość często się zdarza, że Włosi po kolacji w restauracji podzielą rachunek na równe części? Gdy trzy osoby mają do zapłacenia na przykład 120 euro, to każda z nich zapłaci 40. Mają nawet na to wyrażenie fare alla romana, czyli dosłownie robić po rzymsku. Oznacza to właśnie dzielenie rachunku na równe części. Więc gdy ktoś zapyta cię facciamo alla romana, to pyta o to, czy podzielicie rachunek na równe części. Dzięki za wspólną naukę. Alla prossima!